Siłą województwa zachodniopomorskiego są jego mieszkańcy. Wyrazem naszej odpowiedzialności za nich jest innowacyjny system wsparcia ekonomii społecznej.
Podmioty ekonomii społecznej pracują na Pomorzu Zachodnim z osobami najbardziej narażonymi na wykluczenie i marginalizację. Dzięki stwarzanym możliwościom, dzięki stworzeniu miejsc pracy możliwa jest pełna integracja osób wykluczonych oraz wzbogacenie naszego społeczeństwa ich potencjałem.
Dzięki funduszom unijnym sieć zachodniopomorska ośrodków wsparcia ekonomii społecznej pomaga im w trudnych chwilach. Tylko w okresie pandemii uratowaliśmy ponad 80 miejsc pracy dla osób zagrożonych wykluczeniem. Zrobimy jednak więcej. Dlatego blisko 700 podmiotów i środowisk lokalnych ma szansę skorzystać z pomocy czterech ośrodków wsparcia ekonomii społecznej.
Kupujmy produkty ekonomii społecznej, korzystajmy z ich usług. Dzięki temu będziemy stanowili dobrą, silną, otwartą społeczność.
Listę podmiotów prospołecznych znajdziesz na stronie www.szowes.pl.